Witam na kolejnym naszym filmiku poświęconym łódkom. Za oknem niestety aura do pływania nie sprzyja. Zima, śnieg, mróz. A my odebraliśmy kolejny transport łodzi i dlatego właśnie chciałem pokazać Wam e, kilka z nich po to, żeby zapoznać Was bliżej z tymi konstrukcjami, tak jak one w rzeczywistości wyglądają. Bardzo dużo pytań ostatnio mamy o łodzie klasy Jon Boat, ponieważ klasy, te, te łodzie wcześniej były łodziami płaskodennymi. Natomiast w tej chwili ja tutaj specjalnie na pawęży zaznaczyłem e, taśmą, wyciągnąłem, przykleiłem tą taśmę od przeciwległych brzegów burt i jest pokazane, jak w tej chwili ta, to dno zostało ugięte w kształcie tego, tego V. To ugięcie jest minimalne, w związku z tym jakby Jon Boat nie stracił tego swojego atrybutu największego, czyli niskiego zanurzenia. Natomiast mówię, no łódka będzie y, pływała zdecydowanie lepiej po falach i będzie lepiej zachowywała się w skrętach, co zresztą pokazał już, pokazał już Trout. Myślę, że jak tylko zrobi się cieplej i to popływamy sobie również tym Jon Boatem i myślę, że no, mogą być to dosyć ciekawe doświadczenia. Jeżeli chodzi o samo wnętrze tej łódki, to ona jakby jest idealnie zaplanowana, jeżeli chodzi o kwestię wędkowania. Z tyłu za, za tylną ławką macie pustkę, w której możemy umieścić zbiornik z paliwem, y, akumulatory. Jest duża przestrzeń w pośrodku, duży, duży kokpit. To akurat jest wersja podstawowa tej łodzi. Ona ma tutaj bardzo dużo opcji. Można zamawiać sobie podłogi, sterówki, platformy castingowe na rufie, na dziobie. To akurat jest wersja podstawowa. I ciekawą rzeczą jest również to, że ona ma bardzo gruby metal w dnie, ponieważ tutaj jakby fabryka przewidziała, że pływając po rzekach, pływając po starorzeczach, no niestety będziemy mieli dosyć duże szanse spotkać się z jakimiś kamieniami, no, którym ta konstrukcja musi jakoś podołać. Jeżeli chodzi o tabliczkę znamionową, ja chciałbym jeszcze, żebyśmy tutaj popatrzyli na nią przez chwilę. Fabryka przewidziała trzydzieści, trzydzieści kilowatów silnik, czyli to jest około czterdziestu koni, czterech pasażerów i trzysta siedemdziesiąt kilogramów, czyli łącznie możemy tą jednostkę obciążyć masą prawie pięćset kilogramów, tam bez trzech. Jeżeli chodzi o wymiary zewnętrzne, łódka ma ta konkretnie cztery sześćdziesiąt na metr osiemdziesiąt. No i rzecz, która bardzo podoba się wszystkim, to jest ten zabudowany pokład dziobowy. Tutaj z tej strony jest zrobione wejście i ten element tego deku na dziobie jest wzmocniony konstrukcją od spodu, tak żebyście spokojnie mogli sobie tutaj zamontować silnik dziobowy czy, czy automatyczne urządzenie do podnoszenia kotwicy.
A, łódka jest po prostu łodzią dosyć płaską, łodzią, która od y, najniższego punktu do końca dziobu ma pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, czyli ona będzie idealnym wyborem dla wędkarzy z racji tego, że nie trzeba tej ryby gdzieś tam windować do góry, tylko jest to relatywnie nisko od lustra wody. Yy, zastosowano tutaj również, podobnie jak w modelu Trout, te elementy takie, które służą, taki system antyrozbryzgowy, że w momencie, kiedy płyniemy po falach, żeby nam się woda nie wlewała. Yy, to jest ten element. No i cóż, właściwie pozostaje nam tylko tyle, żeby teraz na chwilę poczekać na wyższe temperatury i wyjść z tą łódką na wodę. Dziękuję i do zobaczenia.